Siemanko, jesteśmy z Safulem na warszawskim Ursynowie.
Siemano.
Dzięki, Kamil, że poświęciłeś chwilkę czasu, żeby się tu z nami spotkać.
Dzięki za zaproszenie.
Bardzo się cieszę, że jesteś. Dzisiejszy trening będzie poświęcony głównie ciosom podbródkowym, ale oczywiście nie będziemy bazować tylko na tych podbródkach, tylko będziemy je rozwijać do pełnych akcji bokserskich. Z kopnięć na dzisiejszym treningu przerobimy low kicki. Są to proste kopnięcia, ale wszystko wytłumaczymy. Przed nami 15 minut rozgrzewki, 5 minut takich ćwiczeń podgrzewających, chociaż jest gorąco. Trochę się podgrzejemy, później 5 minut pogimnastykujemy i porozciągamy. Przy okazji pogadamy o starych czasach. Ok, truchcik w miejscu, takie na paluszkach podskakujemy sobie, rozkręcamy nadgarstki.
Jest o czym gadać.
Powiedz, Kamil, bo tak, znamy się ładnych parę lat, poznaliśmy się gdzieś pod koniec lat 90., pewnie jak wchodziliśmy w takie dorosłe życie, tak?
O, stary. No tak sobie, wiesz, myślałem przed treningiem, no i tak 98, 99 spokojnie na Śródmieściu żeśmy się poznali, no.
Coś takiego, nie? Tak. Ty przyjeżdżałeś chyba do nas, bo znałeś tą ekipę Incydenty, prawda?
Tak, poznałem młodego białego tu w liceum na Ursynowie.
Łokcie.
No i zacząłem przyjeżdżać z Ursynowa na Śródmieście.
Tak. Zupełnie inne czasy niż teraz.
Zupełnie inne.
Początek ramiona rozkręcamy do przodu. Początek hip-hopu w Polsce, można tak powiedzieć, tak na szerszą skalę. No wiadomo.
No wtedy to się zaczynało, pamiętam, proszę ciebie, te składanki Volta i incydenty dały numer też na ta składankę Waca.
I do tyłu.
Teraz widzę, że chyba Sokół wydaje z powrotem, tak?
Tak.
Czy coś takiego?
A nic mi nie wiadomo o tym na razie. I jedna ręka krąży do przodu.
Świeży materiał.
Tak, incydenty
I ten, tak, ja w ogóle zainspirowany chłopakami sam zacząłem pisać teksty. Wtedy, od czasów incydentów.
No. Każdy z nas w tamtym czasie zaczynał. Ja zaczynałem w ekipie WSP. Okej, pięty o pośladki. W ekipie WSP. I każdy był zainspirowany właśnie pierwszymi składankami Volta. Były te czasy, kiedy wyszła Molesta, Skandal, za chwilę płyta Zip Składu, Powszedni Chleb, kolanka w górę, hop.
No powiem ci, że poprzedni chleb do mnie trafił nawet bardziej niż skandal wtedy.
Okej.
Jakoś miałem, wiesz, taki klimat.
No, tam takie były klimaty mocniejsze trochę niż teraz. Ten hiphop trochę inaczej wyglądał. Było dużo bardziej chyba tak z jednej strony hardkorowo, Mniej komercyjnie na pewno.
Wiesz, zdecydowanie.
Kolanka.
Wtedy, wiesz, wtedy no były sztywne, że tak powiem, wiesz, zasady.
Kolanka. Sztywne zasady, no.
Ale podział, wiesz, podział w rapie wtedy też był, no.
Śmieszne, że właśnie na składance, jednej z pierwszych składanek Volta była ciemna i jasna strona, czyli dwie takie płyty czy kasety, chyba płyty już wtedy.
Ja miałem kasety, no ale to wiesz, wtedy jeszcze kasety wychodziły.
Rozkręcamy staw skokowy i ten podział się tak jakby wytyczył już od tamtej pory, tak? Jasna strona tej pierwszej takiej popularnej składanki Volta to była taka bardziej hiphop taki imprezowy, taki lightowy, o niczym konkretnym, bardziej o przyjemnościach.
Rozrywkowy taki, tak.
Tak, tak, tak. A ciemna strona to była taka życiówka, osiedlówka.
Uliczny przekaz.
Tak, tak, tak. No i śmieszne, że jakby już u samego początku ten podział się zaznaczył.
No zaznaczył. Zresztą to wiesz, to na osiedlach też
Rozruszamy kark, patrzymy w górę i w dół.
trochę było czuć, jak był, wiesz, podział na tak zwanych, wiesz, no prawilnych i bananów, kurczę.
Tak.
Tak to wtedy wyglądało.
I jak banany robiły domówkę na osiedlu, to często byli odwiedzeni przez grupę kolędników, niespodziewanie nieproszonych gości.
Impreza. <laughs> Tak, dokładnie tak było. <laughs>
Śmieszne czasy, bo to w zasadzie parę lat wcześniej wjechały telefony komórkowe. Podejrzewam, jak my żeśmy się poznali, to jeszcze nie każdy miał komórkę. Rozkręcamy kark.
I sławetne 5-sekundówki.
<laughs> Dokładnie.
Młodzi nie wiedzą pewnie, co to jest, na bank nie wiedzą, ale kiedyś minuta kosztowała około 4 zł. I to było tak, to 4 zł kiedyś to była paczka, powiedzmy, papierosów, no.
A 4 złote kiedyś to jak 8 teraz. No dokładnie. Czyli z 15 zł można powiedzieć.
Tak.
To tyle kosztowała minuta połączenia.
I któraś sieć wprowadziła opcję, że 5 sekund można gadać za darmo, więc dzwoniło się na 5 sekund, dobra, gdzie jesteś, widzimy się tutaj.
Rozkręcamy teraz.
I w ten sposób unikało się rachunków.
Dokładnie.
Chociaż znam ludzi, którzy po zlikwidowaniu 5-sekundówek, proszę ja siebie, dalej dzwonili.
Drugą.
I przychodziły rachunki po kilkaset złotych.
Niereformowalni. Skłon w przód, ramiona w bok i skręta skłony. Hop. Grzejemy plecy. A
Tak dokładnie było. Pierwsze numery to się nagrywało z jamnika na jamnik.
do jednej nogi.
Czyli podkład puszczało się z jednego odtwarzacza, a na drugim tak zwanym jamniku się włączało nagrywanie i to ściągało.
Dokładnie. Albo miałeś dyktafon na kasety, włączałeś z jamnika beat i leciałeś, wiesz.
Albo na dyktafon, no.
Powiedz mi właśnie, każdy z nas marzył o tym, żeby zostać raperem w tych czasach, kiedy wchodziliśmy w dorosłe życie, zainspirowani starszymi kolegami z osiedli i tymi też amerykańskimi składami lat 90. Jak to później u ciebie się potoczyło? Co hiphop jakby wniósł do twojego już bardziej dorosłego życia?
Co wniósł? Wiesz, no mi się rap, wiesz, kojarzy albo z konkretnym przekazem. Z tamtych czasów oczywiście, który często pomógł wyciągnąć kogoś, prawda, albo podnieść na duchu, wyciągnąć z jakiejś, wiesz, z jakiegoś dołka ciężkiego, bo sam na pewno słyszałeś, wiesz, jakieś historie typu, że ludzie, słuchacze dziękują swoim, wiesz, swoim, że tak powiem, idolom za to, że im pomogli w ciężkich chwilach, gdy słuchali, nie?
Tak, tak, jasne.
Albo z drugiej strony mi się kojarzył, no, z imprezami. Czyli wiesz, co weekend, piątek, sobota, szło się na miasto i był szum.
Szło się na miasto całą ekipą najczęściej. Kładziemy, stawiamy nóżkę z przodu, pięta oparta, o palce zadarte na siebie i robimy skłon niski, schodzimy brzuchem jak najniżej do uda.
Aha.
Mi hiphop na pewno dał to, że po wydaniu płyty z Wigorem Wysokie Loty, na przykład poleciałem do Stanów Zjednoczonych na trasę koncertową. Później też odwiedziłem Londyn, druga noga. Zjechałem trochę miast w Polsce. Dalej, jak kontynuowałem tą przygodę z Korasem jako Pokój z widokiem na wojnę, no to też gdzieś tam polataliśmy po Polsce, grając koncerty. Na pewno poznałem mnóstwo ludzi. I pamiętam taką rzecz, że dawaj łapę, kładziesz teraz na bark, łapiemy po skosie, po przekątnej i trzymamy, rozciągamy czworogłowy udo.
No. Czwórki.
Pamiętam, że to pierwsze koncerty hip-hopowe, na które jeździłem gdzieś w Polskę, otworzyły mi trochę głowę na to, że świat się nie kończy na Śródmieściu czy na w ogóle Warszawie, tylko że są też inne miasta i niby się o tym wiedziało, tak? Ale jakby to naprawdę mocno otworzyło głowę, że istnieje też inny język polski, że te chłopaki, te składy hip-hopowe z innych miast mówią trochę i też mówią innym językiem, mają trochę inną gwarę, inne końcówki często.
Też mają coś do powiedzenia, ale innym językiem.
Dziewczyny są też inne w każdym mieście.
<laughs>
<laughs> Skręcamy bioderko, łapiemy luz.
No mi się do Stanów nie udało wyjechać z koncertami, ale trochę po Europie też. Tam, wiesz, Bruksela, właśnie Belgia, Wyspy.
No. Tak najfajniej się jeździ po świecie, że lecisz, jakby masz robotę do zrobienia, łączysz też przyjemne z pożytecznym, bo z jednej strony zarabiasz kasę za koncert, a z drugiej strony
Tak. Pozwiedzasz sobie, poznasz nowych ludzi, nowe kultury.
dokładnie, i poza tym nie jedziesz jako taki zwykły turysta, który gdzieś tam chodzi jakimiś wytoczonymi szlakami, tylko miejscowy jakiś tam organizator albo jakiś tam skład, który znasz, Pokazuję Ci życie w tym mieście zupełnie od drugiej strony, nie? Od kuchni, prowadzę od backstage, że tak powiem.
No, tak zazwyczaj było, czyli wiesz, organizator najpierw, wiesz, na jakąś chciał pokazać miasto albo ludzi, Polaków mieszkających, nie wiem, czy to w Londynie, właśnie, czy w Brukseli, czy w jakichś, wiesz, innych miastach. Potem koncert, melanż. No i czasami albo jeszcze jeden dzień więcej zostawaliśmy, to było czas na regenerację, albo powrót na kacu.
No dokładnie, znam to z autopsji, te powroty na po prostu totalnym niewyspaniu, mylenie bramek, kurczę, na lotnisku <laughs> i tak dalej.
No, było parę razy tak, że ktoś się na przykład nawet spóźnił. Czekaj, już nie będę mówić, który to DJ, ale tak podszedł, wiesz, lekko do kwestii powrotu, że musiał wracać na następny dzień i przebukować sobie bilety. No nieraz tak było.
Teraz dwa słowa o low kicku. Low kick jest to kopnięcie niskie na udo, kością piszczelową. Stań Kamil w pozycji walki. Kopnięcie jest zadawane piszczelem w udo, czyli powyżej kolana, poniżej biodra na tą część. I możemy kopać wewnętrzne low kicki i zewnętrzne low kicki. Kopiemy piszczelem. Częstym błędem jest złe wyczucie dystansu u osób ćwiczących i kopanie stopą. I jak się przyzwyczajecie do takiego dystansu, że będziecie kopać paluchami, to jak dojdą później obrony, czyli na przykład podniesienie nogi do bloku, to już się zaczynają schody, bo wtedy podnieś nogę do bloku.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To my odjeżdżamy.
Jak już tacy panowie, to my nic.
Tacy zawodnicy to uciekamy.
No, no, no. Akurat byłoby 2 na 2. <laughs>
Ale ja z panem, a kolega z pana kolegą.
Moglibyśmy się spróbować. Może następnym razem.
<laughs> Dobre.
Dobre, dobre. Także jak kopnąć strażnika miejskiego? <laughs>
<laughs>
Okej, czyli uważamy, żeby nie kopać właśnie paluchami, tylko żeby nasza stopa dokładnie, wiadomo, tak jak trafię stopą, to też przeciwnika będzie bolało, tylko w momencie, kiedy mój przeciwnik podniesie nogę do bloku i na przykład ja trafię w kolano, kurde, paluchami, no to wiadomo, te kości śródstopia są drobne, one się łatwo mogą połamać, wybić, uszkodzić, więc dbamy o to, żeby stopa wystawała za udo partnera.
Dobre. Można sobie krzywdę chyba zrobić, nie?
I to jest tyle, jeżeli chodzi o nogę, którą kopiemy, ale bardzo ważna jest ta noga podporowa, ta, na której stoimy.
Mhm.
Przede wszystkim musimy otworzyć sobie biodro, czyli postawić nogę palcami na zewnątrz, tak żeby moje biodro było już ustawione do kopnięcia na wylot. Tak? Zobaczcie, jak stoję nogą w miejscu, to staw kolanowy mi trochę blokuje w ogóle ten cały ruch.
Mhm. Mhm.
Więc najpierw otwieram nogę na zewnątrz, z takim stepem wchodzę na tą nogę, tak?
Delikatnie. Aha.
Wchodzę, kopię i wracam do pozycji. Jedna rzecz, kopnięcie jest niskie, dlatego wzmocnimy je schodząc na nodze w dół, czyli moją masę, moje kilogramy ściągam do dołu.
Na przednie.
2 minuty pracy, pierwsza osoba. Hop i wracam do pozycji. Hop i wracam do pozycji, tak? Istotny element po kopnięciu, szybka, stabilna pozycja.
Teraz tak, ręce albo w gardzie, trzymam łapki wysoko, tak żeby mi przeciwnik na przykład nie zadał jakiegoś kontrującego ciosu, albo rękę nad nogą prostuję za plecy, to mi troszeczkę wzmocni jeszcze bardziej to kopnięcie, bo mogę szarpnąć mocniej całym ciałem, tak? Ale tutaj chowamy się za bark. Jak na przykład przeciwnik by uderzył lewego sierpa, no to gdzieś mi tu pójdzie po barku, tak? Nie dostanę prosto w brodę. Więc to jest taka rzecz, żeby chować ryjek za bark przynajmniej. Poproszę tarczę bardziej z boku. O właśnie i działamy. Stań przodem, bo cię noga nie będzie bolała w ten sposób. O to chodzi.
Dobrze.
Tak. Prawym low kickiem fajnie się kopie po lewej ręce, na przykład lewy prosty, prawy low kick. Tak, tak.
Po lewej?
Lewa rączka coś uderza, pyk i prawa.
Znaczy...
Tak jest. Bo naturalnie się wtedy skręcasz do tego kopnięcia. Hop, pyk, tak jest. Tak jest. I końcówka 20 sekund. Ekstra, zaczyna działać. Ok, uderzę jako pierwszy. Na lewą rękę bijemy lewy podbródek. Tak, wyciągnąć lekko z nóg, czyli jest niżej na nogach i wychodzę z nóg w górę. 2, 3 i teraz tylny podbródek. Pokaż drugą łapę na wysokości brody.
Aha.
Z nóżki w górę wychodzę, tak? I to zadanie wykonamy teraz przez 3 minuty w miejscu, stabilnie stojąc. Dawaj Kamil, lecisz. Lewy podbródek. Tak jest. Tak i prawy.
Najpierw masa ciała w dół, żeby mieć tą sprężynę, nie?
Lekko niżej, lekko niżej. Dokładnie. Na nogach.
Żeby było z czego wyjść i ładny wkręt podbródkowy, że jak trafisz, to nie ma co zbierać.
Zgadza się. Teraz prawy. Dobra, zobacz. Nie naciągaj tego. Od razu ustaw się tak, leciutko, skręcony.
No.
O, od razu z tego.
Od razu z tego, tak.
2, 3. Super, mocno jest. Zmiana. Tak. Zobaczcie, mogę to uderzyć ze skrętu, wyjść mocno. Mogę to uderzyć bez skrętu, tak? Będzie lżej, ale nie, będzie mniej widoczny. 3 i druga łapka. Tutaj też mogę naciągnąć, żeby uderzyć, ale to będzie widać. Jak jestem od razu skręcony w ten sposób na tylną nogę, podchodzę bliżej, tego tak nie widać, tak? I 4, 5, 6. Ok. Zmieniamy się.
Trochę mi ucieka, tak.
Straż Miejska mi się przypomniała właśnie.
<laughs>
Ciekawe, czy będą wracać. Czy podejmą wyzwanie.
Oj.
To byłoby nagranie, co? Jakbyście zobaczyli Safula z Jurasem lejący Straż Miejską. Mielibyśmy tutaj, kurde, milionowe wejścia w jeden dzień.
Kurczę, lepszy niż jakieś, wiesz, walki, że tak powiem.
Walki żuli. <laughs>
<laughs> Dobre, dawaj.
Dawaj, na czoło. Hopa! Hopa!
Ok. Naszą akcję, ten tylny podbródkowy po uniku, rozwiniemy o sierpa. Okay? Czyli uderzymy już dwa ciosy. Robimy unik, wychodzę podbródkiem i kończę sierpem. Zwróćcie uwagę na to, żeby w tym ćwiczeniu przenosić ciężar ciała z nogi na nogę. Czyli robię unik, wchodzę na tylną nogę. Wychodzę z podbródkiem, jestem na przedniej nodze i sierpa biję znowu na tylną nogę. Czyli przechodzimy sobie z tylnej nogi na przednią i kończę na tylnej. Rozbujajcie ten ciężar ciała, wtedy te ciosy będą naturalnie, bez wysiłku Wam wychodzić jeszcze silniejsze. 2, 3, 4, ładnie, 5 i 6. I zmiana. No mówisz sportowo teraz triatlon.
Triatlon.
Nieźle.
Wiesz, to konkret wyzwanie.
Gruba akcja.
Chciałem się porwać na początek, na debiut na 1/2 Ironmana, ale wystartowałem w 1/4. Nawet wiesz, lepiej, bo nie ma co się od razu porywać na dłuższe dystanse, żeby się nie zniechęcić, bo to jednak wiesz, cały ten
Tak. Jak właśnie, o to chciałem zapytać.
cykl przygotowawczy trochę trwa.
Jak długo taki cykl przygotowawczy trwa i z ilu takich elementów się składa? Pokrótce.
Powiem Ci tak, ja zacząłem w zeszłym roku, najpierw zacząłem trenować basen. Uczyć się pływać, bo wiesz, możesz umieć pływać, ale nie pływasz poprawnie. No tak samo jak z boksem, kickboxingiem.
Jasne.
Ktoś może uderzyć, ale nie uderza poprawnie.
Jasne, a tu masz długi dystans do przepłynięcia, więc musisz wiedzieć.
Tu są długie dystanse, więc trzeba się naprawdę dobrze nauczyć pływać kraulem. Jest to najbardziej efektywny styl i najszybszy tak naprawdę. No i od tego zacząłem. Potem doszło bieganie i na samym końcu rower. No można powiedzieć, że tak od początku roku, koniec grudnia, początek roku zacząłem na porządnie się przygotowywać. Chciałem wystartować w maju. Wystartowałem w lipcu ze względu na kwarantannę. Ale powiem Ci, że to jest kurczę nieporównywalne z niczym. To uczucie już jak ukończysz, satysfakcja. Potem oczywiście rozkminiasz, co można było lepiej zrobić, gdzie szybciej, gdzie odpuścić, gdzie przyspieszyć. No ale ze sportów do tej pory, znaczy ze sportów, to mi jakby dało największą taką satysfakcję. No i jeszcze podobny stan miałem po skoku spadochronem.
Nieźle.
Wiesz, w głowie takie, wiesz, taka nirwana jakby, oczyszczenie.
Aha, aha.
To można porównywać jakby stan taki głowy, ducha po ukończeniu triatlonu. Więc wcale się nie dziwię tym ludziom, co się uzależniają i na przykład zaczynają sezon triatlonowy i przynajmniej raz w miesiącu, jak nie częściej, startują na takich zawodach.
Nieźle. Że się uzależniają i powtarzają. Chcą poczuć tą moc, tą energię.
Tak.
Nieźle. Nieźle. Dobra, przechodzimy do trzeciej serii. I działamy. Tricepsik. I małpeczki na deser. Hop. Ok, machniemy ostatnią serię od razu.
No dawaj.
Dobra, działamy. Czwarta, ostatnia rundka. Let's go. Mamy to. Powiedz mi, Kamil, na zakończenie dzisiejszego naszego spotkania, jeżeli możesz coś zdradzić, co u Ciebie się teraz będzie działo, jeżeli chodzi o aktorską stronę Twojego życia, bo jak wszyscy wiecie, pewnie bardzo dobrze przyjął się serial Ślepnąc od świateł, napisany na podstawie powieści Kuby Żulczyka o tym samym tytule. Kamil zagrał tam główną rolę, wcielając się w rolę takiego dealerka uwikłanego, kurde, w bandziorskie, mocne historie. Bardzo fajny serial, ogólnie bardzo polecam, bo obejrzałem dwa takie dobre seriale. Jeden to był właśnie Ślepnąc od świateł, a drugi to Roast. To były dwa seriale, które mi się naprawdę mega podobały w 2018 roku. No co, 2 lata minęło od tego czasu, to ci pewnie przyniosło mnóstwo jakichś propozycji, rozpoznawalność i tak dalej.
No przede wszystkim rozpoznawalność. Jakieś różne propozycje się po drodze pojawiały i póki co zagrałem tylko w słowackim filmie o dwóch uciekinierach z Auschwitz. Ten film wejdzie do kin w przyszłym roku. Wiem, że będzie miał w styczniu premierę na Słowacji i prawdopodobnie też w styczniu albo w lutym w Polsce.
Fajnie. Jaki tytuł tego?
Gram tam drugoplanową rolę więźnia Auschwitz, który tam jakby wie o ucieczce tych dwóch Słowaków, ale jest w grupie, która to w jakiś tam sposób kryje, czy bierze na siebie, prawda?
Mhm. Musiałeś się przygotowywać do tej roli, jakoś w sensie schudnąć, nie wiem, coś.
Wiesz co, miałem mało czasu, bo dostałem propozycję, musiałem się szybko na to zdecydować. Ale tak, no, udało mi się zrzucić tam, niby niedużo, ale to widać pewnie w kamerze. Udało mi się zrzucić 5 kilo tam bodajże w trochę ponad tydzień.
No, no.
A to wiesz, to było dosyć zupełnie co innego niż Ślepnąc od świateł.
Rola zupełnie inna niż
Ogolili mnie na łyso, wiesz, wrzucili w pasiaki i zupełnie też inna energia tam na planie, no bo to się dotyka czegoś, co było naprawdę. Oni tam wybudowali pod Bratysławą fragment, 1 do 1 fragment Auschwitz, czyli te baraki były w tej samej wielkości i tak dalej.
można było poczuć pewnie ten klimat trochę przygnębiający.
Można było trochę gdzieś to poczuć, nawet wiesz, nawet ja to czułem, aż mnie skręca gdzieś tam w środku, wiesz, bo to
Ja wiem, o czym mówisz, że to jest taka magia, kurczę, planu zdjęciowego. Kiedyś kręciłem teledysk do kawałka Testament Żołnierzy z AK, za który odpowiedzialna była ekipa 9 liter filmy i zrobiliśmy inscenizację przesłuchania w takiej katowni, jakiejś piwnicy. Zaaranżowaliśmy to na katownię ubecką. Tam był więzień ucharakteryzowany, pobity i przesłuchiwany przez NKWD-istę i takiego ubeka. To jak to widziałem z boku, to mi normalnie ciarki przeszły, bo to jest taki moment, że się przenosisz nagle w czasie i czujesz to normalnie cieleśnie, nawet teraz mam ciary na rękach.
przenosisz się w czasie i jesteś w tej sytuacji, no.
Czujesz autentycznie powagę sytuacji, nie?
No dotykasz prawdy, kiedy gdzie wiesz, gdzie dotykasz prawdy i gdzieś się komuś jakaś krzywda, jakaś wielka zbrodnia działa, a ty gdzieś się o to ocierasz, to jesteś w stanie jakby trochę czuć, tak.
Czuć się w to i poczuć te emocje, no. Czyli to, a później co dalej?
Potem, wiesz co, pracuję teraz nad płytą solową i zobaczymy, co dalej. Różne czasami, wiesz, są różne propozycje, nie wszystkie się decyduję, żeby przyjąć, prawda, bo nie mam takiego podejścia, że tam, gdzie jest pieniądze, tam idę, raczej staram się, wiesz, dobierać.
Tak. Dobierać mądrze.
Czasami, wiesz, czasami to jest i na plus, i na minus, bo na przykład jak nie masz, nagle ci się, nie masz w ogóle jakiejś tam propozycji, nie grasz, a chciałbyś grać, no to gdzieś tam tego brakuje, no ale wiesz, no życie to jest sztuka dokonywania mądrych wyborów.
Nie grasz, no tak. Dokładnie. Nie możemy być w dwóch miejscach jednocześnie, no dlatego trzeba wybierać mądrze.
Tak jest.
Saful, dziękuję pięknie za obecność.
Dzięki wielkie.
Świetny trening.
Dziękuję za trening.
Trenujcie z Jurasem. Zapraszamy na platformę treningów online.
Tak jest, zapraszam również. Odpalcie sobie trening ze mną i inne treningi. Trenuj z Jurasem.
Piona.
Dobry trening.
Elo.
Dzięki.
Dzięki.